Wszyscy gotowi?
Można zaczynać?
Zatem otwieram nasz program już!
TikTok! Ile to ma lat? 40, 100, 35?
Słuchajcie, 4 garnki, worek ryżu na każdy garnek.
Chciałbym tylko zaznaczyć, że w ostatnich dwóch odcinkach, w których gotowaliśmy ryż w dziwnych, dziwnych płynach, mieliśmy inny ryż. I zastanawiam się, dlaczego zmieniliśmy ryż. Zmieniliśmy ryż, ponieważ okazało się, że ten ryż gotuje się, uwaga, minutę dłużej niż poprzedni.
No i powiem wam szczerze, gdyby Nicolas Cage miał takie budżety jak my na filmy, to by Oscara dostawał co roku. No 4 worki ryżu, 4 garnki i 4 tajemnicze rzeczy, którymi zastąpimy wodę. Wyciągamy co mamy. Kto zaczyna?
Ja zacznę pierwszy, bo chcę cię zdenerwować. Aloe vera.
Fu.
Ale teraz spytaj się, dlaczego znowu tu kupiłeś? Zadaj to pytanie.
Dlaczego znowu to kupiłeś?
Bo okazało się, że przez długi, długi czas kupowałem złe aloe vera. Ponieważ aloe vera, które kupowałem, miało 20% tej pulpy, a ten masz 38%.
Nie mów, że mam szansę go polubić.
Tak, cząstkami miąższu aloesu, ale 35,8%, a poprzedni, który kupowałem, miał tylko 20%. To jest 18% więcej. No ale żeś to nalał, nawet jedną pulpę żeś sobie wrzucił.
A nie jest takie złe.
Nie no, to jest dobre.
Nie, cofam moje hejty. Może być. Chcesz, tak żebym powiedział, lajtowo czy nie lajtowo?
Nie, poleć lajtowo, bo dla mnie to też jest u mnie to lajtowe.
Dobrze. Kupiłem takie, myślałem, że to są kubusie mus, ale to się okazało, to jest Tymbark mus kalamansi. Jabłko, pomarańcza, banan, kalamansi.
I teraz pewnie zapytasz się, co to jest kalamansi, że nie wiem, a wiem, co to jest kalamansi.
Słuchajcie, i teraz zrobiłem to nieświadomie, ale wy będziecie świadomi, bo opakowanie, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, Kuba, że to są owoce, nie? A wiecie, co jest napisane? Nie zaleca się stosowania u dzieci i kobiet w ciąży, ponieważ zawiera kofeinę i ma 37,5 mg na 100 gramów.
Gdzie?
Red Bull ma 32, ale jest fajne, bez dodatku cukrów i to jest przecier jabłkowy, sok z pomarańczy, ale temat jest taki, że też ta gęstość moim zdaniem spowoduje, że my będziemy mieli w ogóle już gotowe danie, a nie będziemy tego odcedzać chyba.
32. Ale uważam, że jeżeli ryż gotuje się 12 minut, załóżmy hipotetyczną sytuację, że to jednak będzie się robiło zbyt gęste, to uważam, że jest prawo dodać 50 ml, 100 ml wody, żeby nie zrobiła się z tego, wiesz, spalenizna.
Dobra. Rozumiem.
I miałeś powiedzieć dziękuję za taki dobry pomysł, że ten...
Ale to był dobry pomysł.
O, no, fajnie. To teraz ja zaczynam. Często w naszych odcinkach z takim gotowaniem używaliśmy różnych alkoholi, tak? Cięższych alkoholi, lżejszych alkoholi i praktycznie za każdym razem źle to wychodziło, a po ugotowaniu nie czuć było alkoholu. Dlaczego?
Tutaj muszę zrobić gwiazdkę, sztaba ma rację, bo wchodziło bardzo dobrze, ale czasami źle wychodziło, tak? O to ci chodzi? Że przesadziłeś, że przesadziłeś.
Tak, tak, dokładnie. I chodzi o to, że po gotowaniu alkohol traci swoje właściwości, czyli się wygotowuje, tak? Więc pomyślałem sobie, że przecież jest coś takiego jak grzaniec. A skoro tu jest napisane podawać na gorąco, czyli jest szansa, że jak go zagrzejemy, to dalej będzie grzańcem, tylko że w formie ryżu.
Jakie to jest genialne soi prostocie.
No bo wodę pijesz na zimno, nie?
A to pijesz na gorąco.
Ty myślicie, że grzaniec w czasie grzania nie traci procentów? Saba, ja tutaj chciałem coś turbo ekskluzywnego, coś droższego niż twoje wszystkie napoje. Więc to jest coś, co wszyscy mają. Jestem bardzo ciekawy, czy się ryż nie zrobi czarny i wtedy będzie mógł udawać dziki ryż, dużo droższy.
Ty brązowy.
I wtedy będziesz podawał go ludziom i mówił, on co on taki słodki? No bo to jest dziki, co wy nie jadacie?
To z Guajany.
No, to jest sprowadzony z Guarany.
Z Guarany. Z Guarany. Takie małe państewko koło Gujany.
Tak.
Ty, nie wiem, co ja powiedziałem. Powiedziałem coś z Vera.
Powiedziałeś, dobra Wera. Myślisz, że jestem Wersow? Weronika?
Nie, że to dobra Vera, ale po co ja to powiedziałem?
A czemu Wera?
A, że dobra Vera, że wlewam pierwszą Werę.
A co znaczy Werę?
No Werę ja pierdzielę, będzie pyszne.
Ty, ale no dobra, ale szczerze.
No aloe vera! A nie, bo to tamta firma była aloe vera. Bo ja zawsze kupowałem aloe vera.
A to ja nie wiem, o co ci chodzi.
No, tak, to jest inna nazwa troszkę.
Myślałem, że ty mnie od Wersow wyzywasz, że Weronika, że Wera.
Wzywa mnie od Wersow.
Kochanie, kochanie.
Ty do Weroniki się zwracasz teraz?
Daj mi spokój!
Nie, do widzów.
Kochanie?
Lejemy litr.
Czujesz energię?
Czuję spaleniznę.
Dym? Czy że to się spali?
Że to się spali. Aż szkoda, bo lepiej by było chyba ugotować ryż i do tego dania dorzucić.
No tak, ale to nie byłoby to, no. Inaczej, no ja myślę, że możesz kontrolować wodą, no bo to nie jest ani płyn, ani ciało stałe. To jest pół na pół.
Saba odkrył czwarty stan skupienia, albo piąty, już nie wiem, albo dziewiąty.
Tak. 50-50. Bujeckie grzane. Korzenne.
No, najpierw spróbować, czy to w ogóle...
Tak.
Wiesz, to tak sobie nie możemy odpuszczać. Ja bardzo nie lubię. Dziękuję ci. O kurde, ty! To taki chemiczny goździk, ziom.
Chemiczny gościk.
O kurde, ja dawno nie piłem alkoholu.
Brzmi jak jakiś nick na YouTubie. Chemiczny goździk. To jest straszne.
Ale ładnie, ale dawno mnie nie było w tym formacie. Uuu, cześć, cześć, witam was wszystkich, siemanko. Co się tu dzieje, powiedzcie mi?
Ty, w co ty grałeś? W Tibie?
Nie, w Runescape'a.
Co?
To takie, już 15 lat się za mną to ciągnie, ale no.
Tak? W co?
W Runescape.
I paladynem na którym byłeś?
No, na razie mi nawet dobrze idzie. A to jest jedyna gra, w którą gram właściwie.
Cały czas?
No, znaczy nie, że no life non stop, ale to jest, że...
No, który masz level?
No max prawie, tylko tam, no wiecie, to jest rozbudowane.
No to dobrze, no to powiedz nam.
No, w biciu się mam max, ale są, wiecie, jakieś podlewanie drzewek, nie, ścinanie drzewek, sadzenie tych, do doniczek czegoś, wiecie, takie różne.
To ty grasz po prostu w Farmville!
Jakbyś spotkał kogoś, nie wiesz czy ziom, czy ziomalka, w grze Runescape, która by miała nick, to co byś pomyślał o tej osobie?
Chemiczny gościk.
Chemiczny goździk? No, że coś w laboratorium pan robi. <laughs>
No.
Inaczej, jaki ty masz nick w grze?
Nie mogę powiedzieć, no to jest
No to powiedz mi na ucho. Chris 2000 ile?
5 R. I wszyscy myślą, że mam tyle lat teraz, a ja widzicie, od wtedy mam internet, wiecznie tą historię powtarzam, mówią do mnie gówniarzu. <laughs> Ale dobra, tego nie mówmy.
A Znaczy ja wam powiem szczerze, ja chyba nie byłem...
Czy ten rocznik jest ważny? Tak. Wtedy mi ponuczyli internet.
Leostradę! To było przecież...
Ja wam powiem szczerze, że ja chyba jeszcze nie byłem gotowy na Krzysia Sztaba. Wiesz co, Krzychu?
Za mało grzańca!
Zróbmy tak. My trochę się chociaż
Tak,
A,
oparami.
oparami
dobrze.
Ja cię zawołam
zaatakujemy.
Dobrze.
trochę później. Ja już zamaczam ryż, żeby on...
Ty to go zanurz jakoś! Weź go utop!
O kurde. Jezu, sztaba.
Ale on będzie al dente taki do twardych zębów.
Ale będziemy zlizywać z wora, ja pierdzielę.
Szczerze, ten ryż wypieprzymy i to będziemy jeść z garnka.
Ty, a słuchaj, jak to jest wodniste, znaczy nie jest wodniste, to ryż jeszcze wciągnie tą wodę, to już w ogóle może wyjdzie z tego mąka. Dobra, i tutaj też już rzucam. Dobra, 11 minut w gotującej się wodzie.
Ty no czemu moje się nic nie gotuje? Ja mam inną kuchenkę.
Już się gotuje, patrz.
Nie, muszę zwiększyć, bo to mi się nie podoba.
One eternity later.
Lekki nieporządek, lekki rozgardiaż lub jak kto woli, nieład.
Po włosku burdello bum bum.
Tak, burdello bum bum, a to oznacza, że wyciągniemy teraz nasze ryże, rozetniemy nasze ryże, przełożymy na ładne talerze nasze ryże i ogarniemy tutaj, żeby można było już zacząć degustację.
I z racji tego, że jest to kolejny odcinek, a my się uczymy, bo jesteśmy istotami rozumnymi, to mam już chyba taki pomysł. Weźmiemy dzbanki do wody, weźmiemy inne sztućce, na ten woreczek położymy na chwilę, żeby to ściekło do tego dzbanka, a to zlejemy do dzbanka i będziemy pili, a to za chwilę zjemy. O to mi chodzi, ziom, patrz, że weźmiemy to.
W porządku. W porządku, ale w trakcie twojej przemowy taka mała nadzieja we mnie umarła.
O ja, jakie śliskie, ile zostało z coli.
No to przelewaj. <laughs> Fajnie, polej go jeszcze. O! I w fancy restauracji tak powinni ryż podawać. Wygląda jak płynny glutaminian sodu.
O ja, co tu się w ogóle dzieje, patrz. Ty, a to jest chyba rzadsze niż wcześniej.
O Boże.
Co ty tak stękasz?
O, bo to straszne, wszystko takie glutowate.
Zaczynamy sztab od twojej strony.
Ja już zapomniałem, jak to się robi.
Ale pachnie gronem, ale...
Ale mi i tak ciupeńko.
Uff.
<laughs> Wino.
Gronem. <clears throat>
Dobra.
Tutaj budyń. Konsystencja budyniu waniliowego, śmietankowego.
Ło. Ale ciekawe.
Aż mnie tak wstyd, nie wiem czemu.
Ale ciekawe.
Tak?
Proszę.
Bracie!
No ty już wylizałeś to?
<laughs> O, szybko.
Naprawdę?
Yeah.
No, no pachnie.
Ale pachnie takimi...
Pachnie.
Orzesz w mordę psa!
To jest niemożliwe.
I powiem wam, że... Ale to nie jest zaufany zapach.
Nie no, pachnie
Słuchajcie.
To jest sztaba nie...
słodko.
Nie zdążyłem powąchać.
To jest niemożliwe.
Wy naprawdę tak chcecie?
No ja.
No dobra.
Ale musik dobry.
Mus!
Mus.
Teraz to słowo idealnie tu pasuje.
Tak.
Mus taki bardziej wodny, ale dalej.
I to jest nawet nie mustasz, ale jaja.
Jest cudowne.
Ja nie wiem, co to jest.
O, wieloowocowy.
A wiesz, że ja to lubię w oryginale?
Tak.
To wolę to.
To są
To jest lepsze.
Wolę to niż oryginał.
Co to jest?
Ej, dla mnie to jest taki teksykańskie jabłko.
Wolę, wolę. Nie.
meksykańskie?
Meksykańskie jabłko.
Gdzie leży teksykania?
Co to jest meksykańskie?
Dobra, może być nawet meksykańskie. <laughs> No, jabłko z sombrero, to jest dla mnie.
Nalej to Krzychowi.
Aloes?
No, no dobra, ale spróbujcie, które jest
No dobra już. Kij.
No.
lepsze.
Ale teraz dotarło do mnie, jak zobaczyłem kolor butelki.
Ej, ale hit! Ej, faktycznie to się może kojarzyć z mlekiem.
Ale jest jabłkowy musik, ale taki...
Jest, jabłkowy, no. Ale właśnie chciałem powiedzieć, że pomieszany jest jakby z owocami leśnymi, taki multivitamina trochę, ale taka...
Tak, taki... No fajny.
To jest łagodniejsze, jakby.
No i wiesz, szczerze, dla mnie to jest smaczniejsze jest.
Nie, ja uwielbiam
Nie.
Nie, tamto jest z konsystencją, taką esencją.
te Vita Aloe i Aloe Vera, ale to na ciepło jest
Fajne.
No.
takie nowe, takie budyniowate.
Ale to chodzi też o konsystencję, o tą gładkość.
A to z alkoholem było?
Ja ci dam wejść dziabnij każdemu jak w wojsku,
Co?
Tak.
co?
O!
Tak, tak zróbmy.
Na razie tak fajnie zachęca do tego, żeby skosztować tego ryżu.
O!
A pachnie ładnie.
Ja
Listy kwaskawy, taki lekko.
Ale taki jak dla dzieci, kleik taki.
Moje dzieciństwo.
No, to.
Mama przecierała ryż zgotowany z jabłkiem.
Tak, tak.
Tak, no.
Mhm.
Ale bardzo dobry.
Jakie pyszne.
To jest danie dla dzieci.
Jakby cynamonem to posypać jeszcze, to ja...
Tak, ja jest dobre. Dobra, uwaga, czekaj, chodź tutaj nad tym, bo nie wiem.
Ale tu fajnie.
Wow.
O kurde, ale
Ten sam kieliszek?
Wow.
krew szatana.
To mi trochę na buraczki wygląda.
Czuję, jak we Francji zbierali.
Nie, tu jest intensywny zapach. Po tak długim czasie gotowania zapach jest.
<laughs> Uuu, o, to ładnie pachnie.
No dobra.
<laughs> To pachnie przygodą.
Próbka.
<laughs>
Czekaj, ja tu wyczuwam stok południowy.
To pachnie piwnicą taką, jak się rozbił komuś gąsior z winem i on to mył szmatą i tak jeszcze po roku tam pachnie.
Nie, nie, nie. Ale słodziutkie, ja
Wow.
Ale później
przekręcę.
Co to jest?
jest słodkie, a potem kwas mi wchodzi.
Słodkie i kwaśne.
Tak, jest podwójny smak.
Ale też podobne, bo widzisz, tam było trochę
Ale ja lubię ten drugi smak.
Ty,
A
winogrona i ciągnie tym.
ale ty weź wsadź
te było słodkie.
Na końcu cierpkie.
najpierw język, to na języku, ale dla mnie jest słodkie na języku, a na gardle kwaśne.
A,
To będzie kwaśne jak...
Czekaj, bo mi spadło.
O, ale pachnie. Ło! Lubię taką amarenę.
O Jezu, jakie dobre. Nie, nie wchodzi ci.
Nie, bo na początku wydaje się, że jest ok, a potem jest jakaś taka właśnie
tak, ale później gorzko. Jest gorzko.
A właśnie chciałem powiedzieć, ta?
gorzko-chemicznie. O.
Kwaśno.
A ja chciałem powiedzieć, że dla mnie nie gorzko, tylko kwaśno. To nie
Mhm, kwaśno.
To dziwnie odczuwamy to.
jest pestka gorzka. To nie jest gorzka pestka dla mnie. No i każdy inaczej. Dobrze, dobrze, nie dziwnie.
Nie wiem. Bo to rozumiem, w jakimś winie było gotowane, tak?
Aha.
Bo ciągnie jeszcze stopami.
Nie, szczerze
Stopami.
W
nie
Tych,
tym
dałbym.
co ugniatali, nie?
grzaniec.
Dobrze.
Bujewski grzanie, a
No.
Ty, mam pytanie.
faktycznie, no może być. Czyli piernika czuć.
To Janosika stopy.
Słuchajcie, no bo butelka ma 1,5 litra, a gotowaliśmy w litrze, więc już wiecie, <laughs> do czegoś tam ma dobry humor.
<laughs>
Talerze tak trochę mówią same za siebie. To jest takie coś ciekawego, ale nie że zjesz tak.
No, że nie dojedzie, nie dojedzie.
Inaczej, nie robiłbyś tego, to byś sobie jeszcze
Nie.
Tak, to jest
zrobił, nie?
No.
apetyczne, tak. A to po prostu
Tak, jeszcze byś zrobił. To jest ciekawość, ale nie do powtórzenia dla mnie.
we Francji można by było, wiesz, w restauracji jakiejś zjeść.
Uuu.
O Jezus Maria, smoła.
Ło, chłopie.
Nie, olej silnikowy, tak, olej silnikowy.
O Jezu, a taki
Ale taki przejechany z 150 tysięcy.
Tak, no.
Passat B3, człowieku.
Tak.
<laughs>
Jeszcze Passatem w TDI. Alfa popsuła wiele krwi.
Ale fajnie nakręciliście.
Pięciodrzwiowy, tak?
Pachnie niczym.
Ty, nie czuję w ogóle zapachu, chciałem powiedzieć.
Szczerze, mam wrażenie, że woda ma mocniejszy zapach niż to.
Ja pierdzielę, niczym nie pachnie.
Ale jaja! Ty, ale to jest szok.
Ja bym dał trochę karmelku.
O ja, ale jaja.
Rozpuszczony cukierek.
I lepiej smakuje jak pachnie.
Rozpuszczony cukierek z cukrem.
Ale jaja.
Ej, zajebiste. Kolor zniechęca, a to jest dobre.
Nie. Nie podoba mi się.
Ale to jest po prostu cukier.
Tylko że tu,
Ty, a powąchajcie ten ryż!
Ja myślałem... Ja jestem w stanie zaryzykować, że to jest jeden z bardziej rozpoznawalnych produktów na świecie zapachów i smaków.
Co ty dajesz?
No.
nie wiem, palnę coś, ale dla mnie chupa chups kolowy.
Ty, ale ten ryż pachnie chyba kaszą manną.
Kurde.
Jest jakieś słodkie.
Nie, właśnie.
No.
Dla mnie turbo.
Dobra.
Jakby posypane takim cukrem, pudrem roztopionym, czymś takim erytrytolem czy czymś.
Ale jest lizak kolowy.
Tak, coś.
Tak, lizak.
Tak, cola, no, cola.
Ale smaczne. No i okej, dla mnie to.
Powiem wam dlaczego.
<laughs>
Ja, patrz ty!
Ale myślałem, że będzie bardziej.
Ale myślałem, że zapach jakiś będzie, bo cola ma.
No.
Szkoda, że nie została esencja z coli, tylko został słodycz.
Też.
Dobra, koledzy.
No półzielona kola.
Oho, tutaj dopiero mus jabłkowy wyleciał.
Uuu.
Ja, to też ma kroić, nie?
To wygląda jak brokułowa.
Zamerdaj tym!
Nie próbuj, tylko powąchaj, spróbuj lepiej powiedzieć po węchu.
Dobrze, dobrze. Ale mnie ciekawisz, kurde, a coś dobrego nas czeka, czy...
No. No, myślę, że tak. Szczególnie dla ciebie.
Tak się doczekuję, że mój charakter każe, nie lej mu.
No, ajuto!
No.
Kurde, nie chcę lecieć.
No.
A to...
Aha.
Muszę wygrzebać drugą stroną łyżki.
Aha, aha. Ale kwasota wyszła.
Ale nie, właśnie nie jest do końca słodki, tylko właśnie kwasowaty.
Nie. Kwasoty.
Ej, dajcie zobaczyć.
Aha.
O.
Co? Mów.
Czuję mocno.
Ale mów, co czujesz?
Czuję mocno.
Hiszpańska pomarańcza.
Ty coś z geografii dzisiaj miałeś zaliczenie? Poprawę czegoś, czy co?
Pomyliłem się?
Bo to jest jak gerberek taki pięknie wyłożony tymi.
Ja o tym nie pomyślałem. Tak, to jest gerberek.
Zmiksowany mocno.
Jabłko, pomarańcza, banan, kalamansi czułeś, wiesz?
No dobra.
Czułeś
Kalamansi.
Co to jest kalamansi?
kalamansi.
Le Mans.
No sok z kalamansi 2%, mogłeś go czuć.
No nie wiesz. Nie wiesz co to?
Co to jest
Kalamans?
No
kalamansi w ogóle?
No
kalamansi, no.
Ale nie.
te takie. Co się dodaje do pomarańczy i tego.
Podpierdzielacie, że nie wiecie.
A czekaj.
Światowy, światowy.
Co to jest kalamansi?
Do Kruszyny się wyprowadził,
No
A, to wie.
słuchaj.
A, nie. Ci się...
mówię, że podpierdzielacie.
Nie kałmansi, ty, nie.
Exotic Boost! Twoje dziecko nie ma energii? Exotic Boost!
Cukier połączony z kofeiną!
Ma sprzątać? Mus to mus.
Mocno moc!
No dobrze. No to koledzy.
Nakładaj teraz.
Kurde, no to była dobra.
Widzę, że nawet wy dostaliście energii.
Ale tak o, mają widzę to do siebie, te wszystkie produkty, że wyciągają tą kwasowatość, nie? Praktycznie zostawiają ją. A chyba ten cały słód idzie tutaj.
To jest najbardziej gorzkie dla mnie ze wszystkich.
Straszne. To jest straszne.
To jest mniej gorzkie tego wina.
No.
Nigdy bym się nie spodziewał, że to było gotowane w tak dobrym musie.
A tak? O, ty.
Tak, wypić przepysznie.
O ja pierdzielę, jest gotowe danie, panowie.
Z kleksem.
Patrzcie.
Mhm.
Z kleksem.
1, 2, 3, 4.
Dobrze, ale powie...
Tak jest, dokładnie. Dobrze przydzieliłeś miejsca.
<laughs>
Ty! Rzeczywiście, pewnie tak.
Mi tak pasuje, tak?
Na 3, 4 głosujemy.
Ale co oceniamy? <laughs> Nie no.
<laughs> No tam są takie dziewczyny, zobacz. One mają wszystkie 90 na 60
Hej Angela!
Czy coś na
90 i...
A, to pozdrawiam w komentarzach.
talerzu? No smak, ziom.
A to całości. Smakował mi kieliszek inny, a ryż inny.
Tu nie było żadnego taco, to wszystko było z napoi.
I muszę się zdecydować na jedno?
Już w Hiszpanii jesteś.
Dobrze. Okej. Napoje.
Dobrze. Dla mnie napój wygrywa mus. Tak, przepyszny. Pomarańcza przebijająca się, super, delikatna.
Przepijając, no.
Mówię, ekstra. Dla mnie konsystencja bajera. Ale ze smaku ryż.
Jeszcze nie doszliśmy do tego.
Aha, dobra, okej, to stop.
Ze smaku.
Mógłbyś tak, mógłbyś...
Czekaj, ochłoń.
Tak.
Tu już wszystko to są ryże.
Ze smaku ryż.
Ze smaków mu ryż najbardziej smakuje.
Z moich smaków to lubię ryż.
Weź, czekaj, chwilę oddychaj.
Tak.
Na chwilę nic nie mów. Przejdziemy do Sebastiana, a ty to trzymaj. Bo tu wszystko to są ryże.
Trzymaj to w środku.
Tak. To ze smaku nie ryż. Dobrze? Dobrze. Sebastian.
Ja gdyby nie muszę dwa razy oceniać, ponieważ w jednej ocenie podsumuję dwa pierwsze miejsca. Dla mnie i ryż Vita Aloe, czyli z aloesem, i napój Vita Aloe, czyli z aloesem, jest najlepszy tutaj ze wszystkich.
Primoż?
No ja spróbuję to streścić to, co tutaj braciak Krzysztof chciał powiedzieć. Czyli ryż zdecydowanie ten z aloesem, ale napój ten tutaj z kalamansi. Tu jest za słodko moim zdaniem, jeśli chodzi o ten, a lekko tutaj przy ryżu ta słodycz trochę schodzi, więc ryż aloesowy, kalamansi, jeśli chodzi na...
Ja zdecydowanie nie lubię grzańców i ten ryż, tylko że ja tam nie czuję gorzkości, ale wiem, że ona mogłaby być. Mam zajebisty katar i może dlatego jej nie wyczuwam. Póki jej nie wyczuwam, to ryż dla mnie jest numer 1. Raz, że osłodził mi trochę tego grzańca, ale napój biorę coś, czego nie lubię i polubiłem, to tą Vita Ole.
Nie lubi, on nie lubi, on nie lubi.
<laughs> Co to jest?
Witam Ole!
Vita Oleo Aloe.
A, Ola!
Krzychu, a który ryż?
Tak jak wcześniej mówiłem, ryż petarda, pierwszy przekonuje mnie aloes, ale bardzo boję się tego napoju pić, bo on ma te grudki i się boję go pić, ale to mi bardzo smakuje. <laughs> Naprawdę ryż jest pyszny.
No.
A, kierunek.
A zobacz, a widzisz, jak nagania bąka nam tutaj pod nos?
Tak.
Javier się cieszy.
A się nie czuję.
Zobaczcie, tak wygląda szczęśliwy człowiek, który się zesrał z kleksem w gacie i nie, że siedzi po cichu, tylko nagania ręką.
<laughs> Nie, nie ma żadnych dowodów.
Fajnie. Tak.
<laughs> Szczególnie twardych.
Oprócz twojej radości, oprócz twojej radości. Tak. Kochani, jeżeli chcecie inne odcinki, gdzie poddajemy się kulinarnym torturom i wykonujemy kulinarne eksperymenty, to koniecznie sprawdźcie, czy macie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby ich nie przeoczyć. No i wspierajcie nas tam dobrym komentarzem.
I pamiętajcie, jeżeli producent pisze, że coś trzeba gotować w wodzie, to nie zawsze musi mieć rację.
Tak, to prawda.